Rozdział 79. Wyrywający. W imię Boga miłosiernego i litościwego. Na wyrywających gwałtownie, na biegnących pośpiesznie, na płynących lekko i na wyprzedzających szybko, i na zarządzających sprawami. Tego dnia, kiedy zadrży drżąca, nastąpi po tym drżeniu następne. Serca tego dnia będą wzburzone, spojrzenia będą pokorne. Oni będą mówili: czyż my rzeczywiście zostaniemy przywróceni do poprzedniego stanu? Czyż skoro byliśmy kośćmi zestalonymi? Oni powiedzą: byłby to wówczas powrót przynoszący stratę i będzie tylko jeden okrzyk przerażenia. I naraz oni znajdą się na czuwającej ziemi. Czy doszło do ciebie opowiadanie o Mojżeszu? Oto wezwał go Pan w świętej dolinie Tua. Idź do Faraona, on się zbuntował. I powiedz, czy ty jesteś gotów się oczyścić? Wtedy ja poprowadzę cię do twego Pana, a ty okażesz bojaźń Bożą. I pokazał mu znak największy. Lecz on uznał to za kłamstwo i zbuntował się. Następnie odwrócił się plecami, działając pośpiesznie. I zebrał lud i obwieścił, mówiąc: ja jestem waszym Panem Najwyższym. Wtedy Bóg dosięgnął go karą w życiu ostatecznym i pierwszym. Zaprawdę w tym jest przykład pouczający dla tego, kto jest bogobojny. Czy was trudniej było stworzyć, czy niebo, które On zbudował? Wzniósł On wysoko jego sklepienie i ukształtował je harmonijnie. On zaciemnił jego noc i On wyprowadził światłość poranną. Następnie rozpostarł ziemię. Wyprowadził z niej wodę i pastwiska jej. I On utwierdził solidnie góry na pożytek wam i waszych trzód.
Lecz kiedy przyjdzie bardzo wielkie nieszczęście, w tym dniu przypomni sobie człowiek, nad czym się trudził. I pokazany będzie ogień piekielny temu, kto potrafi widzieć. Wtedy dla tego, kto się zbuntował i wolał życie tego świata, zaprawdę dla niego miejscem schronienia będzie ogień piekielny. Lecz dla tego, kto się lękał stawienia się przed swoim Panem i powstrzymywał duszę od namiętności, to zaprawdę dla niego ogród będzie miejscem schronienia. Będą cię pytać o godzinę, kiedyż nadejdzie. Jak możesz wspominać o niej? Do twojego Pana należy jej ostateczny termin. Ty jesteś tylko ostrzegającym dla tego, kto się obawia. W dniu, kiedy oni zobaczą ową godzinę, to wyda im się, jakby trwali tylko jeden wieczór lub jeden ranek.